Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Borderlands dwa. Moi drodzy, w poprzednim odcinku ukończyliśmy misję w, w Highlands, a my dzisiaj bierzemy się za kolejne misje i za kolejne nagrania Patrici Tannis.
I've been relocated to Sanctuary against everyone's better judgment. Not my own, mind you. I never wanted to be here. I was perfectly content to live out my days in a non-standard living arrangement with two ceiling chairs I met at a bar fight. Oh, they're adorable. They barely speak any English. And if you have to ask what a ceiling chair is, I pity the life you've wasted. I should discuss the Scrollophant in the room. The reason for my relocation was an elongated and systematically unpleasant torture at the hands of Jack's cronies. Roland and his well-defined pectoral muscles were kind enough to entrust the vault key with me after the awakening of the Destroyer, not to be confused with the Warrior. Seriously, those sound nothing alike. Oh, right, torture. I asked nicely on several occasions to take proper precautions against bacteria on the instruments, but it fell upon idiotic ears. As they cut into my flesh over and over, I would fade in and out of consciousness and whisper to the ceiling chairs that it was going to be okay. Clork was afraid at first. His four legs trembled against the cold ceiling. But he knew he had to be strong for me. Then they went to work on his brother, Philippe. Philippe. I, I just... Philippe was so brave. He was so brave for me when the rotary saws began to ply his legs from his body. Clork cried out for his brother, even when one of the torturers inadvertently sat on him and muffled his cries. The last thing Philippe said before he passed on to the great wooden beyond was, "I love you, Patty. I love you." And then he was gone. <sighs> It's lonely here in Sanctuary. Sure, Clork prattles around on the ceiling, but it's hardly the same. Jack has taken so much from me.
It's the Vault Hunter they've been talking about.
Jack has taken the only happiness I've ever had in his asinine quest for the warrior and more power. Revenge is as pointless as music, but on this occasion, I will allow myself the revenge. I will allow myself to aid in his downfall. Mark my words, Jack, you're going to die.
Okej, zanieśmy te nagrania do Patrici Tannis.
Ah, the chronicles of my torture. <laughs> I shall warm up some cold cocoa and listen to these again.
No i to tyle, jeśli chodzi o Patricię Tannis. No to teraz przechodzimy do... Znowu do The Highlands, tylko do Outwash, tak? Nie wiem, może to jest taka, wiecie, droga między Highlands a Outwash. No nie wiadomo, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdzie to jest? Tutaj, tak? Dobra. To idziemy tam szybko. Pokaż mi tą mapkę. No, trochę tutaj zwiedziłem to miejsce, ale nie aż tak. Nie za dużo, nie? Jeszcze parę tutaj rzeczy do odwiedzenia brakuje, prawda? Prawda. Słuchajcie, zapytam się was, jak wam się podoba seria z poradnikami O B S Studio?
Hey, stand in front of this!
Mam nadzieję, że przydatne rzeczy są dla was. Mam nadzieję, że rzeczy, które wam omówiłem, są bardzo przydatne, prawda? Okej, ja was pieprzę. Mam was wszystkich w dupie. Idziemy szybko tutaj. Czy damy radę tutaj dojść? Chyba tak. O, tutaj trzeba iść. Przez wodę, tak? Mam rozumieć. No dobra. To idziemy na dół. Dam radę tutaj pójść? Tak, dam radę. Dobra.
That's right, Slappy. You smell it, don't you?
Zabij starego plaskacza.
Gentlemen.
A, o ciebie chodzi. Dobra. Dawaj życie. Pokazuj życie. O. O to właśnie mi chodziło.
Slappy's tentacles! Blast them in half, but they'll regenerate sooner or later!
Pokazuj te oczy. Plaskaczu.
The eyes! Go for the eyes!
No właśnie, celuję w te oczy, nie? Dobra. Przetrwałem jakoś. Wszędzie te łapy ma ten typ. Niedobrze. Mało amunicji, widzę. Okej. Dobra, nice. Dawaj tutaj wieżyczkę szybko. Nie no, on jest łatwy. Ha.
Yes!
Banalnie prosty typ.
That removed my various limbs! I feel, well, slightly underwhelmed, to be honest.
O, mamy fajną strzelbę, widzę, epicką.
Not your fault. Retrieve my arm and return at your leisure.
Tylko musiałbym oczyścić miejsce w plecaku od tych wszystkich durnych rzeczy, które mam przy sobie. A wyrąb to. Wyrąb może to. Bo i tak nie jest mi do niczego potrzebne i weź to. O. Tak będzie lepiej. A, jeszcze zabrać muszę ramię, tak? Dobra, zabieram. To wszystko? Tak, to wszystko.
Congratulations for their achievements or their
Już was nie ma, typy. Nie no, dla mnie ta strzelba jest perfekt, nie? Dla mnie ta strzelba powinna być epicka lub nawet legendarna, nie? Nie tylko rzadka. Dobra, możemy to zamienić. Spróbujmy z tą strzelbą tym razem. Gdzie ten gościu jest? Okej.
Remember your three governing laws.
Zabity typ.
Your God.
Trochę za długo się ładuje ta strzelba.
Consider you disposable.
Spróbujmy może na innym wrogu postrzelać. A to też jest dobra, widzę. O. Widzicie? No i tutaj siadają te krytykale, nie? A ile zużywa tych kul? Zobaczymy.
Runoff may result in light exoskeleton.
A, tylko jedną kulę zużywa. To fajnie. Jeszcze lepiej. Tylko szkoda, że tak, wiecie, długo ładuje, nie?
No dobrze, słuchajcie. A muszę zdechnąć, niestety. O właśnie.
Any Hyperion robot able to
Więc tak. Bierzemy się za kolejną misję. Jak coś odkryję, to zaraz wrócę. Mamy tutaj jakąś misję Fink's Slaughterhouse, więc może tam pójdę.
will be awarded with the ability to be
Dobra, jesteśmy w sanktuarium po raz kolejny i zanosimy misję temu gościowi ze snajperką.
Scientifically, murdering old Slappy was probably a bad idea. Vengeance is strictly, I thank you for your help.
Spoko, nie ma problemu. No to co? Odkrywamy e, misję w Fink's Slaughterhouse i słyszymy się za chwilę. Okej, jesteśmy już na miejscu. Mamy tutaj miejsce o nazwie Fink's Slaughterhouse, czyli po polsku brzmiąca nazwa to Rzeźnia Finka. Tak więc wchodzimy tutaj i zobaczymy, co dla nas czeka. Aha, rozumiem, że tutaj mamy misję, tak? No dobra. Czyli mamy chyba arenę w tym miejscu, mam rozumieć. Nie jestem pewny. Nie wiem, czy to jest jakiś D L C, nie wiem, właśnie nie mam bladego pojęcia. Hmm. Musiałbym to sprawdzić, wiecie? A, jednak to nie jest D L C, to jest taka misja z arenkami, nie? No dobra. Co my tutaj mamy? Amunicję, fajnie. Aha, czyli musiałbym tutaj wejść na górę i rozpocząć tą arenę, tak? Mam rację? Tak, mam rację, dobra. Rozpocznij rzeź. Zabij tam bandytów trafieniami krytycznymi, okej. O cholera. Jest źle, bardzo źle. Ktoś tutaj jest?
Tu są typy. Elektryczność mi tutaj walą. Gdzie ty uciekasz, typie? Halo. Dobra. Rozwalony jesteś, typie? Ktoś jeszcze? Tam ktoś jest, widzę. Weź jakąś strzelbę. Strzelbę powiedziałem. Halo, strzelba. Czy ja go nie rozwalę? Serio? Dobra. Rozwalony typ. Dać mi tutaj ich. Dać kolejnych typów. Okej, są kolejni typy. Dobra. Nice. Ładnie. Ty cholero. Trzymasz się nieźle, widzę. Nice. Brawo. Dobrze. Mamy życie. Kolejne życie. Cholera jasna. O. Kurde. Tak myślałem. Dobra. Ktoś jeszcze? O, tutaj są. Psychol, o kurwa. Dobra, nice. Tu jest jeszcze jeden psychol, który... Tutaj nie trzeba strzelać w łeb, no właśnie, to jest problem. Kurde, odnowił się, ja pierdolę. Dobra. Nowy poziom, level up. Pięknie. Wezmę tutaj punkcior, dam tutaj, no i gotowe. Ktoś jeszcze? Cholera. Faktycznie ktoś jeszcze. Kurwa. Co? On jest odporny? Co jest kurwa? Faktycznie on był odporny.
Dobra, rozwalony. I to tyle? A, jeszcze, dobra. Nie strzelaj mu w łeb. Dobra? Dopiero na samym końcu wal mu w łeb. Dobra. Rozwalony typ.
Satisfy me!
Lecimy po kolejnych.
It's killing time!
Dawaj tutaj. Pięknie. Tu jest typ. Kwasowy Goliat, o kurwa. No to będzie nieźle. Tak myślałem. Dobra.
Prepare for die time!
No więcej ich jest, widzę. Cholera jasna. Dobra. Kurwa. No nie mówcie, że nie żyję. Dobra, żyjemy. Nie żyjesz. Jeszcze tutaj. Ktoś jeszcze? Tutaj jeszcze, tak? Elo. Wszyscy? Jeszcze nie, dobra. Maruder. Dobra.
Now you be careful, honey.
No na razie jest prosto. Zobaczymy, jak będzie później.
You're pissing me off!
Bo z tego, co ja wyczytałem, jest pięć rund, tak? Kurwa mać, wiedziałem.
Not dead yet!
Dobra. Oszczędzamy. Lecimy po tamtego typa. Dobra, zabity. Jeszcze tutaj. O kurwa.
Sentry deployed!
Dawaj tutaj. Wieżyczkę.
Ładuj broń.
Love that turret!
Dobra. Świetnie nam poszło. No to teraz zanosimy tą misję i bierzemy się za kolejną rundę, tak? I tak będę tutaj zabijał i tak. Więc nie chciałbym tutaj tracić czasu. W sensie nie chcę tracić yy, czasu u was, tak? Więc będę tutaj skipował całą arenę. I to tyle, nie?
Tell Foxy I'm quitting.
Dobra, część druga. Runda druga. Lecimy. Dobra, jestem już. W końcu zrobiłem tą rundę drugą. No, trochę powiem szczerze, że było ciężko. Bardzo ciężko. Zobaczymy, co będzie w, w rundzie trzeciej. Bo nie jestem taki, wiecie, za bardzo pewny. W chuj ammo zużyłem niestety. Muszę ją odnowić. Okej.
You'll get yours eventually.
Dobra, runda trzecia i odnawiamy amunicję.
Know if anything catches your eye.
Dobra, chyba ostatni do zabicia gościu. Dobra. W końcu zrobione. Zatem idziemy. I będzie teraz runda czwarta, nie? A, jeszcze mamy tutaj punkt umiejętności, prawda? Prawda. Aha, okej. Spoko umiejętność. Dobra, misja zrobiona. I znowu trzeba tutaj naładować ammo.
Welcome, customer. Pleasure doing business. Caveat emptor.
Thanks for the scratch. Caveat emptor. You're my Come back anytime.
Okej. Lecimy dalej. Okej, udało mi się zrobić rundę czwartą. I zabieramy się za prawdopodobnie ostatnią rundę. Rundę numer pięć. I będzie jeszcze trudniej, tak? Akurat mamy amunicję w końcu. Wiecie, problem polegał na tym, że po prostu tamta epicka tarcza po prostu mi się nie, od-, nie odnawiała. Cholera wie czemu. Nie rozumiem tego.
May it help you kill many things.
Więc nie wiem, dlaczego tak się stało.
For the scratch.
Nie wiem, dlaczego tak się działo. Ale zapomnijmy o tym. Mamy nową tarczę akurat, więc będzie, mam nadzieję, super, nie? Będzie o wiele prościej niż dotychczas. No dobra, bierzemy się za rundę piątą. Okej, jesteśmy już przy końcówce tej rundy. Zaraz tutaj ich wszystkich rozjebę. Daj to. Okej. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. E, tak, trochę zmieniłem broń, dlatego że mój R P G niestety nie ma już amunicji. Standardowo u mnie. Heh. Więc trzeba coś z tym zrobić, prawda? Okej. Okej. Jeszcze jeden typ. Tak, to tyle, dobra. Z łatwością. Wezmę tutaj ammo, żeby było. O, dziękuję. Dodam sobie jeszcze jeden punkt umiejętności. Nagrywam? Tak, nagrywa się fajnie. Dobra, coś tutaj trzeba dać. O, masz szansę zignorować potencjalne zabójcze obrażenia. Jeśli to nastąpi, dodatkowo natychmiast, natychmiast odzyskujesz połowę maksymalnych punktów zdrowia. To może być akurat. To niech tam będzie, nie? Niech mu tam będzie. Dobra. Znaleźliśmy tą misję.
No i super, no i mamy tutaj rzadką broń. Dlatego uważam, że ta broń podarowana przez Moxie, łamaczka Sec, jest, no, powinna być dla mnie legendarną bronią. Change my mind, nie? Więc y, generalnie bardzo spoko broń. Dla mnie jedna z najlepszych. No dobra, słuchajcie, kończymy w tym miejscu odcinek. No trochę mi długo zajęło, przez dwa dni musiałem trochę odpocząć. E, przez, e, no po prostu przez takie nerwowe sytuacje. No cóż, na sam koniec zapraszam was serdecznie do wspierania mojej pasji poprzez S M S, PayPal, PaySafeCard oraz Blik. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, a ja kończę w tym miejscu odcinek. Dzięki, słyszymy się w kolejnym odcinku z gry Borderlands dwa już za tydzień. Na razie i cześć. Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.